Cześć kochani, dzisiaj przychodzę do Was z czarnym pudełkiem, czarną skrzynką, jak to się śmiałam. Zrobiłam kartkę i mam taką szybką prezentację. Pudełko robiłam sama. Najpierw, i to tak ciekawie wyszło, że najpierw robiłam pudełko, a później robiłam kartkę, bo zrobiłam maksymalnie wysokie pudełko na DL-kę, jakie byłam w stanie z takiego papieru, według tego mojego schematu. I to było właśnie pudełko 3 cm. Więc tutaj z kompozycją mogłam na tyle poszaleć, żeby mi się <laughs> zmieściło w pudełku. Więc taka oto historia tej kartki i jej kompozycji. Taka krótka. <laughs> Kartka miała być na osiemnastkę, miała być czerwono-czarno-złota. O, troszkę pojaśniłam, może będzie lepiej, a może będzie gorzej. No, czerwień wiecie, że bardzo trudno jest pokazać na zdjęciu. Może jak tutaj pokażę, z jakiego materiału, z jakiej bawełny to było robione, to może jest szansa, że tutaj kamera kolor bardziej pokaże, albo nie ma szansy, nie. Wygląda pomarańczowo, a to jest kolor czerwonego wina. <laughs> No więc niestety, ale czerwień jest bardzo trudna do pokazania na filmach, na zdjęciu. I tak wykorzystałam papiery od, to są papiery od P13. Taka bardzo stara kolekcja to była, o, mamy to, Hello Beautiful. Z P13 i z tej kolekcji wykorzystałam te czarne kropy, a jeszcze korzystałam z kolekcji, albo raczej z tego arkusza od Craft Passion Be Happy 01. Ja go całkiem niedawno kupowałam. On jest taki trochę, widzicie, takie ma takie tutaj jakieś te plamki. No więc w środku, jak użyłam go, no to te plamki tutaj też są, ale tutaj akurat wkleję życzenia. Mam nadzieję, tak mnie to trochę <laughs> denerwuje, ale no może nie będzie, tak? Więc jest taka pasiakowo-kropkowa kartka różana. Tak tu manewruję tym oświetleniem, ale no chcę, żeby było jak najlepiej. Więc pierwsza warstwa jest pasiata, potem jest czerwony, zwykły taki z Bristolu kolor. Brakowało mi czerwonego papieru skrapowego, takiego wiecie, w kolorze czerwonego wina. Wszystkie, które miałam, to były takie trochę zbyt blade, albo zbyt różowe, albo zbyt pomarańczowe. Wiecie, z czerwonym jest jeszcze gorzej niż z innymi kolorami. No więc ten był taki najbardziej zbliżony, a że tylko taka cieniutka rameczka, to nie widać, że to nie jest skrapowy, tylko taki zwykły po prostu <laughs> kolor. Bazę też robiłam sama, też z czarnych papierów, chyba z Actiona w ogóle, z tych takich bloków, tak mi się wydaje. A więc mam tak, mam papier lustrzany złoty. Tutaj są te kropeczki. W ogóle jak mamy zrobić ostatnio kartkę, na którą nie mam jakiejś weny pomysłu, to po prostu sięgam do tych moich <laughs> pomysłów wcześniejszych. I tak taką kompozycję już widzieliście u mnie no co najmniej dwa razy. Z tego raz na tej kartce schodkowej z cudnej paczki.
Tak, więc i też były trzy kropeczki, co prawda trochę inne, bo były takie małe cyrkoniki, a tutaj są te enamelki. Róże są zrobione z bawełny przeze mnie i w sumie to jestem z nich nawet całkiem dumna <laughs> i zadowolona, więc wyszły fajnie. Z wykrojnika Craft Passion. Ostatnio bardzo lubię ten wykrojnik właśnie do róż. I poza tym jeszcze w kompozycji tutaj mamy tak na samej dole jest gaza pomalowana na czerwono. Listki są z jakiejś tam kolekcji, nie mam pojęcia nawet od jakiego producenta. Te takie gałązeczki wycięte z wykrojnika tu z papieru lustrzanego. Te gałązki są też w kolorze czerwonym, więc tam gdzieniegdzie jest czerwony, czarny, no czerwony, czarny, złoty. Takie kolory miały tutaj być. I takie kolory są, a na samym dole są jeszcze róże od Tosi. Z Tosiakowo. Miała taki arkusz z czerwonymi różami, tam było czerwono, też czerwono-czarne. I były pary chyba takie zakochane na jakieś walentynki, więc tak sobie tam to wdałam w tle. Oczywiście zapchałam to tak, że bardzo mało widać, ale no musicie mi wierzyć na słowo, że to tam jest. Wiecie, no nie widać, ale jednak robi kompozycję. Tak, na górze tutaj jest osiemnastka i ta osiemnastka, jejku, coś mam problemy. Ta osiemnastka no jest z lustrzanego papieru, ale tu jest podbita czarnym jeszcze, tak żeby takim leciutkim przesunięciem jest. Bardzo źle to <laughs> widać tutaj. Nie umiem się ogarnąć jakoś. O, może tak. No i to jest tak, wiecie, przyklejone klejem na gorąco, tak tylko, o, tyle o ile, żeby tak było troszkę zawieszone, troszkę jakby lewituje w powietrzu. Więc taką kartkę sobie poczyniłam. No i w sumie jestem z niej zadowolona, co mi się tak trochę brakuje mi właśnie, brakowało mi papierów skrapowych w kolorystyce. Takie, więc te groszki takie są tutaj dominujące. Wolę jednak jakieś kwiatowe wzory na tym panelu głównym, ale myślę, że też jest w porządku, no zwłaszcza, że to jest dla 18-latki, więc no, ale tu mam problem dzisiaj ze światłem. Dobra, już nie będę w sumie cudować. Kartka otwiera się na bok, bo miałam właśnie tylko taki, wiecie, jak się robi z papieru A4 bazę, no to tam pionowo trzeba by było sklejać. Da się zrobić, ale ja tutaj poszłam <laughs> na łatwiznę. Tak więc tak się prezentuje moja kartka na osiemnastkę. No, osiemnastkę pewnej dziewczyny. Dobra, to wszystko. Dziękuję Wam bardzo na dzisiaj i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!